Sponsorem programu jest Centrum Handlowe Marywilska 44 z warszawskiej Białołęki, organizator letniego kina samochodowego.
Dzień dobry. Dzisiejsza prognoza pogody z warszawskiej Białołęki z Centrum Handlowego Marywilska 44. Witają Państwa i Grzegorz Dobek.
Klaudia Kapica. Moim gościem jest teraz pani Iwona Banasiak. Jakie są wiodące trendy w tym sezonie?
W tym sezonie modne są neony, jak i również limonka, żółty. Łączymy kolory. Wielkie szaleństwo, nie boimy się tego, a dla osób mniej odważnych proponujemy pastele, ale najważniejsze jest to, żeby dobrze się czuć w ubraniu, które wybierzemy dla siebie.
Gama kolorów również w obuwiu. Naszym gościem jest pani Katarzyna Rados, menadżer sklepu obuwniczego. Jakie obuwie jest modne w tym sezonie?
W tym sezonie głównie polecamy kolorowe baleriny, w tym kwieciaste. Jeżeli chodzi o szpilki, to głównym trendem są w szpic. Natomiast z butów sportowych polecamy koturny, które mają wbudowaną koturnę, są przede wszystkim bardzo wygodne.
A w jakich butach wybrać się na weekendowy spacer? Sprawdźmy prognozę pogody.
Noc na Mazowszu pochmurna, na południu i na wschodzie regionu możliwe lokalne opady deszczu. Temperatura minimalna od 7 do 8 stopni. Poranek mglisty na południu regionu. Niebo nadal będzie lekko zachmurzone. Spadnie ciśnienie. W południe na barometrach 999 hektopaskali. Słaby i umiarkowany wiatr. Po południu na niebie jeszcze przybędzie chmur, ale padać z nich raczej nie będzie. Temperatura od 20 do 21 stopni. Słaby i umiarkowany wiatr. W niedzielę chłodniej, pochmurno i deszczowo, może zagrzmieć. W poniedziałek wieczorem możliwy deszcz i burza, 23-24 stopnie. We wtorek pogorszenie pogody, dużo chmur z opadami deszczu.
Przed nami czas matur, egzaminów, komunii i ślubów. Okazuje się, że jeden garnitur nie wystarcza na całe życie. Naszym gościem jest pani Iwona Grossman. Pani Iwono, jak ubrać modnie mężczyznę?
Modny mężczyzna powinien mieć garnitur wyslimowany, to znaczy blisko ciała, wąskie spodnie, krótsze spodnie, wąska marynarka, dwa guziki, jeden guzik, dwa najwięcej.
Elegancko czy na luzie, niezależnie od stylu, zapraszamy na jutrzejszy wieczorny seans letniego kina samochodowego przy ulicy Marywilskiej 44. O 21:00 będzie można obejrzeć film Wilk z Wall Street.
Seanse kina samochodowego odbywać się będą w każdą ostatnią sobotę miesiąca aż do września. Do zobaczenia.
Do zobaczenia!
Sponsorem programu było Centrum Handlowe Marywilska 44 z warszawskiej Białołęki, organizator letniego kina samochodowego.